Bo to nie wymagało wzroku, to wymagało wrażliwości, że jest gdzieś człowiek, który cierpi, któremu trzeba pomóc. I taka jeszcze jedna myśl, o którą się chciałam podzielić, jest o wolności, że ci wszyscy, którzy uciekają przed represjami, im zależy na tej wolności tak samo jak nam, którzy żyjemy w demokratycznym państwie, w Polsce. A czym ta wolność jest dla nas, mieszkańców? Jednym z aspektów tej wolności jest to, że możemy podejmować decyzje zgodne z naszym sumieniem. Takie decyzje, które nikogo nie krzywdzą, nie uderzają, nie godzą w państwowość, a które się opierają na takim najprostszym odruchu reagowaniu na czyjeś cierpienie. Ja nie muszę wiedzieć, kim jest osoba prosząca o pomoc. Wystarczy, że ja nie chcę, żeby on cierpiał. I chciałabym, żeby każdy z nas o tym pamiętał, że też, że jeżeli znajdziemy się w trudnej sytuacji, to miejmy tą nadzieję, że my też dostaniemy wsparcie. Tak mnie wychowano, tak ja wychowuję swoje dzieci, tak ja chcę żyć. I powiem tak, gdybym miała raz jeszcze wybierać, zrobiłabym dokładnie tak samo, bo chcę wierzyć, że ten wybór czyni nas naprawdę wolnymi. Dziękuję.